Cześć, tu Szósty Gracz TV. Ta koszulka jest przypadkowa, ale mówimy o Marcinie Gortacie, którego ranking w Szóstym Graczu opublikowaliśmy dzisiaj, to znaczy miejsce w rankingu, w naszym rankingu Top 100. Gortat zajął 77. miejsce, to znaczy, że oceniamy, że Marcin Gortat na koniec sezonu 2015-16 będzie 77. koszykarzem w NBA. Nasi czytelnicy postawili Gortata na 74. miejscu. Rok temu Marcin Gortat zajął w naszym rankingu 74. pozycję, więc typujemy, że jego pozycja w NBA się nie zmieni. Moje pytanie, czy przypadkiem nie jesteśmy zbyt, zbyt optymistyczni?
Myślę, że może właśnie z tego względu, że to jest Gortat i nasz człowiek i zawsze chcemy go wspierać, mimo że może on sam uważa, że media i kibice za bardzo go krytykują, ale mimo wszystko patrzymy na niego z takim właśnie kibicując mu i przez to chyba daliśmy mu taki kredyt zaufania, taką naszą nadzieję, że mimo wszystko utrzyma ten poziom, aczkolwiek po tym, co widzieliśmy w wakacje na Eurobaskecie, myślę, że jest dużo znaków zapytania, jednak to sugeruje, że te wakacje sugerują, że jednak może być słabiej niż było to w poprzednim sezonie.
Na początku sierpnia Gortat opublikował na Facebooku wideo, gdzie powiedział, że jego lewe kolano umiera. I potem było widać na Eurobaskecie, że nie skacze tak wysoko i nie biega tak szybko. I miał problemy grając przeciwko atletom o swoim kolorze skóry. Pojedzie, znaczy głównie o swoim kolorze skóry, ale o to mi chodzi, że pojedzie teraz do NBA i będzie grał przeciwko czarnoskórym zawodnikom, którzy są atletyczni w większości przeciwko czarnoskórym zawodnikom. I może być bardziej widać to, że Gortat już nie jest atletą takim, jakim był wcześniej, a jednak bazuje i bazował na tej atletyczności w dużej mierze, nie na wyszkoleniu technicznym. Więc takie pytanie, bo czytałem wywiad z Mike'em D'Antonim, który nie jest obecnie trenerem NBA, ale był trenerem NBA Phoenix Suns. I D'Antoni powiedział, że za 5 lat od teraz, od centrów NBA będzie się wymagać, w sensie wymagać, żeby rzucali za 3. Gortat w swojej karierze trafił 3 na 17 za 3, w ostatnich 4 latach trafił tylko raz, on nie rzuca za 3, ale czy myślisz, że w wieku 31 lat rzut za 3 to coś, co może jeszcze rozwinąć, to coś, nad czym powinien pracować w NBA?
Nie, wydaje mi się, że nawet nie ma na to za bardzo szans i w ogóle nie ma sensu, żeby to próbował. On w zeszłym sezonie, pamiętam ten bardzo dobry początek w wykonaniu Wizards i w wykonaniu Gortata, kiedy mówiliśmy o nim w kontekście meczu gwiazd, on wtedy bardzo dobrze wykonywał swoją robotę, nie zajmował się opowiadaniem o tym, że powinien zdobywać więcej punktów, że powinien mieć więcej rzutów. On świetnie stawiał zasłony, bronił, blokował, zbierał i to robił właśnie, wykonywał swoje zadanie i przez to jego wartość rosła i wtedy tak dużo o nim mówiliśmy tak pozytywnie.
Ale właśnie tak jak mówisz, to jest to, co on powinien teraz dalej robić, aczkolwiek czy będzie nadal to robił, czy jak ze spadkiem atletyzmu będzie w stanie rywalizować nadal na tym poziomie, skoro na Eurobaskecie miał problemy z blokami, ze zbiórkami, czy nadal w NBA jest w stanie to robić, co zapewniało mu tą wysoką pozycję i to, że tak go chwaliliśmy, to może być problem, aczkolwiek wydaje mi się, że jeśli mówimy o tym rzucie za trzy, to chodzi tutaj przede wszystkim o to, że Wizards powinni zadbać o otoczenie Gortata jak największą ilością strzelców. Gortat mówi, że chciałby grać stretch czwórką, do tego nie udało się mu załatwić, ale mają Wizards grać niżej w tym sezonie, mają mieć więcej strzelców i jeśli rozciągną grę i dadzą Gortatowi dużo miejsca pod koszem, właśnie te ścięcia jego, te pick and rolle grane z Wallem, to jak będzie atakował kosz, to jest jego największa wartość, na tym powinien się skupić, a nie na myśleniu o tym, że mógłby dodać rzut za trzy.
I to sprawi też, że i John Wall będzie lepszy, gdy Wizards rozciągną grę, więc to jest coś, co naturalnie Wizards powinni zrobić i robili w playoffach i jak lepiej grali nagle Washington Wizards. W tym roku wydaje mi się, że też będziemy, chociaż może nie będziemy po ostatnim Eurobaskecie, kto wie, ale będziemy chyba aktywnie brać udział w tym, żeby przepchnąć, dopchnąć Marcina Gortata do meczu gwiazd i nie chcę odbierać Gortatowi tego, że będziemy musieli go dopychać, może sam będzie grał jednak tak dobrze, chociaż mam wątpliwości, czy nie będzie miał problemu ze zdrowiem w tym sezonie. Myślę, że uda się Gortatowi w tym roku dostać do meczu gwiazd.
No ja się obawiam, że ten zeszły sezon to był jego największa szansa wtedy miał w zeszłym sezonie, żeby dostać się do meczu gwiazd. Teraz, biorąc pod uwagę te kłopoty zdrowotne, to jak grał w wakacje, niestety duże ryzyko, że będzie słabszy sezon miał niż w zeszłym sezonie.